No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj wam pokażę, co udało mi się dropnąć w Mega O P evencie w Magic Clicker. Właśnie jak widzicie, mamy dwa x luck i dwa x click. I teraz tak, już po-, pewnie zobaczyliście na samym początku odcinka, że mam już s-, specjala tutaj. Ale to nie jest zwykły specjal, bo to jest gold special, który ma aż trzydzieści milionów, więc moim zdaniem on jest mega dobry. Mam nadzieję, że dropnę następnego specjala, ale no taki już jeden to moim zdaniem dobry wynik. Mam tylko niestety takiego jednego egzotika, bo no za dużo nie dropiłem. I nie pytajcie, czemu mam takiego skina, po prostu no. Więc mamy ten event i przez to bardzo dużo rebirthów robię. No i tak, y, podbiłem sobie trochę topkę. Mam nadzieję, że wrócę na to miejsce, bo on w ogóle nie awczy ten stąd. Moi, y, tak mi się zdaje, że nie awczy. Ten chyba też w ogóle nie awczy, więc jest szansa na wbicie się. Tutaj też spróbujemy. Tutaj trzeba mieć dwa, żeby być w tej topce, a żeby być w top dziesięć, to trzeba mieć trzy, więc <clears throat> no trochę trzeba tam porobić. Ale moim zdaniem jest mega i jutro będzie ten update, więc czekamy. I tutaj nie mam tego niestety, nie wiem, możecie napisać, czy macie, bo ja nie. O, sobie odbierzemy tutaj. Click boost zawsze się przyda, ponieważ, yy, no, mam tutaj te takie boosty, więc sobie właśnie odpalimy i będziemy na, po prostu tutaj siedzieć i pójdę sobie na razie jeszcze na Arcade World, bo <clears throat> tutaj są te maszynki. Tutaj mamy maszynkę, kręcimy ją. Dużo osób o niej, o niej już zapomniało. Star Boost, czyli mam znowu sześć Star Boostów, więc podobno tutaj to za drogie było, ale nie wiem. <clears throat> Tutaj nie opłaca się otwierać moim zdaniem już. No albo jak ktoś ma mega dużo, to niech sobie pootwiera. Na samym początku się opłaca, jak się to odblokuje, ale później już nie za bardzo. Więc wracamy na Dino World i moim zdaniem ten następny world, y, to będzie jakiś taki nowa kraina, w sensie jakaś, nie będą nowe ogólnie mapy, coś takiego. Tak jak w R C X-ie Space, tak mi się wydaje, bo jest w takim miejscu i to co każdy update, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że co każdy update to się coś zmienia w tym, więc, y, bardzo dziwne. No i tak, mamy tego jednego special peta. Jestem bardzo szczęśliwy po sześć, sześćset dwadzieścia tysięcy jajek. Wreszcie mi się udało. Jak porównajmy sobie tak. Pójdźmy na chwilę na spawna. I porównajmy sobie oto. Tutaj mamy na przykład, no tutaj rozumiem, ale tutaj jest taki, który otworzył trzy, osiemset sześćdziesiąt cztery jajka, tysiące jajek i ma aż dziewięć specjali, więc to musi mie-, musiał mieć jakiegoś mega farta. Tak samo jak tutaj chyba jest ten Kapiszo, ale chyba Kapiszo ma trzy?
Nie, nie wiem, chyba go nawet nie ma w topce tej. No, chyba Kapiszo nie ma. E, więc no, on, on ma też nie farta takiego jak ja. I ja spróbuję się wbić, wrócić do top piątki. Może nawet do top czwórki, jak e, uda mi się, bo też tutaj te topki już nie za bardzo łatwo będzie do wbicia. Tutaj jestem siódmy. Tutaj mnie chyba niestety nie ma. Tu jestem szósty, tu jestem dziewiąty, a tu chyba mnie też nie ma, bo nie, jestem ósmy, ale ja nie kupiłem tego Game Passa na Starsy, więc dlatego jestem aż tutaj tylko. No i mamy tego shopa. Powiedziałem w poprzednim odcinku, że jeden like równa się jedno jajko. No i nie mam robuxów, brakuje mi stu robuxów, więc zapraszam na grupę, żeby kupić koszulkę, bo jak kupicie koszulkę, będziecie mieli mnie w znak, a ja będę miał na odcinki, bo, bo no nie stać mnie. Jestem za biedny. Ale możecie, możecie kupić, jak chcecie, nie zmuszam. I ogólnie to sam ten pet wygląda nawet fajnie, tylko lepiej pewnie... Nie no, ten złoty też fajnie wygląda, bo tamten chyba nie ma jakichś takich y, kolorów. Gryzie mnie w głowę, nie wiadomo czemu. Ale nie ma takich jakichś kolorów, on chyba jest po prostu szary, coś takiego. Więc moim zdaniem bardzo fajnie, że dropnąłem takiego pe- peta. No i mamy tylko jednego właśnie, jednego Hyper Exotica, ale jest mega duży przeskok, widzę. Mega duży przeskok pomiędzy tymi pięćset ka a, a Dino. No ale te pięćset ka, no to te, teraz już takie eventowe, już nawet niektórzy ich nie mają w ekwipunku. Ale ja jeszcze mam, bo ja takim trochę, no nubem to źle powiedziane, bo no mam siedem, yy, siódme miejsce w Rebirthach, więc możecie też napisać, jakie wy macie miejsca i w jakich topkach. Jestem bardzo ciekawy. No i dzisiaj jeszcze będzie jeden film. Wczoraj nie było filmu, za co was bardzo przepraszam. No i jak ktoś lubi Minecrafta i ogląda mój kanał, to zapraszam na drugi kanał, link w opisie, czyli Olopomidoro Minecraft, gdzie tam jest, jest jeden film. Moim zdaniem bardzo fajnie wyszedł, więc możecie na niego wbić. Ja idę chyba nagrywać drugi film, tylko <laughs> na razie nie wiem nawet z czego. No i co, jak wam się spodobał odcinek, łapka w górę, subik z dzwonkiem, wbijcie na Discorda, napiszcie, w jakich topkach jesteście, wbijcie na grupę na Roblox, wszystko w opisie. Nara.